Przed przystąpieniem do instalacji pamiętajcie, że przedstawione przez nas prace montażowe powinny być wykonane przez wykwalifikowanego elektryka z uprawnieniami. Oto łącznik rolet bezprzewodowej automatyki domowej Legrand Netatmo. Produktu, którego estetyka, kolor i wykończenia ramek zależą od indywidualnych preferencji i upodobań. Łącznik rolet dostępny jest w pojedynczych opakowaniach. Do instalacji potrzebne będą Wam wkrętak płaski lub krzyżowy, wskaźnik napięcia oraz poziomica. Wystarczy, że wymienimy dowolny łącznik bez konieczności zmieniania instalacji elektrycznej. Łącznik Legrand Netatmo przeznaczony jest do bezpośredniego sterowania silnikiem rolety z wbudowanym zabezpieczeniem elektromechanicznym. Na początku wyłączcie w rozdzielnicy zabezpieczenie odpowiedzialne za ten obwód zasilający rolety. Następnie upewnijcie się za pomocą łącznika, czy obwód został wyłączony. Nadszedł czas na demontaż istniejącego łącznika rolet. Przy pomocy odpowiednich narzędzi wypnijcie przewody zasilające oraz obwód sterowany. Teraz podłączcie łącznik Connected do przewodów zasilania i zamontujcie go na ścianie za pomocą wkrętów lub pazurków. Pamiętajcie o prawidłowym wypoziomowaniu łącznika i założeniu ramki. Następnie powróćcie do łącznika Legrand Netatmo i sprawdźcie działanie poprzez podniesienie i opuszczenie rolet. W aplikacji istnieje też możliwość aktywacji funkcji podświetlenia. Łącznik sterowania rolet Legrand Netatmo umożliwia pracę w trybie przycisku lub łącznika. Instalacja przebiegła pomyślnie.